Dzień dobry, 13 listopada, poniedziałek, pracę, czas zacząć. Słuchajcie, ja Wam chcę pokazać te buty, które zrobiłem tym oto środkiem w sobotę. Byłem tutaj w sobotę popracować i widzicie, ta skóra jest ciemniejsza. Z elementów gumowych ten preparat po prostu wysechł i nie widać śladu po tym. Na tych bardziej tutaj licowych elementach ze skóry licowej też jakoś fajnie to się zachowuje, natomiast to jest skóra przecierana, to nie jest skóra licowa i tutaj raczej nie stosujemy past, kremów czy jakichś innych tłuszczów. Ewentualnie można jakiś regeneracyjny krem, na przykład Safira, zastosować i on troszeczkę wsiąknie w ten materiał, natomiast jest ryzyko, że wtedy się ta struktura skóry zmieni. Dlatego lepiej jest używać taki środek i cały sens polega na tym, żeby to robić systematycznie, czyli w zależności od użytkowania, od warunków atmosferycznych, raz w tygodniu lekko prysnąć, wyszczotkować oczywiście wcześniej, albo co 2 tygodnie, żeby ta skóra była cały czas nawilżona, a jak jest skóra nawilżona, to wtedy nie przyjmuje wody, ponieważ już nie ma miejsca w środku w tej skórze, żeby się jeszcze woda zmieściła, dlatego to jest takie dobre. I ten środek też powoduje to, że jak Wam nawilży tą skórę, to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że ta skóra Wam gdzieś się rozerwie albo zacznie pękać, ponieważ będzie nawilżona. Chcę Wam jeszcze pokazać tutaj tłuszczyk. Tłuszcz jest bardzo dobry, jeżeli macie takie buty na co dzień, które używacie, nie wiem, do pracy rano, gdzieś tam w kałużę wdepniecie w jakieś błoto pośniegowe i czasami do skóry gładkiej i czasami gdzieś tutaj na dole po jakimś czasie Wam ta skóra zaczyna pękać, zaczyna się z nią coś dziać, to dobrze jest używać taki tłuszcz. On się wchłonie w ciągu tam godziny w skórę, nadmiar ścieramy ściereczką i buty można użytkować. Tu chcę Wam pokazać te buty, które zacząłem robić w sobotę. A więc tutaj była skórzana podeszwa, teraz jest podeszwa z grubej gumy. Grubej, ponieważ jak na zelówkę to jest grubość 5 mm i ona jest sztywna. Ona jest sztywna tak mniej więcej jak skóra, imituje właściwości skóry, tak żeby te buty się nie zrobiły kapciami po prostu, żeby one dalej miały swoją formę. Tutaj widać na tych butach, że są jakieś zaległe pasty, dlatego też do usuwania past należy używać mleczko i co wszystkim proponuję, ponieważ tutaj warstwy past są na tyle duże, że kolejne nakładanie past nie odżywia skóry niestety, tylko robi kolejną warstwę na tym bucie nieładną. Natomiast jakby to wyczyścić mleczkiem i dopiero dać jakąś pastę albo krem, to jest w stanie ten środek nawilżyć skórę. Ale to później się tym zajmę. <clears throat> Na razie to zostawimy. Kolejne tutaj. Tutaj był obcas za bardzo zdarty. Udało się to Udało się to podkleić. Materiał troszeczkę ponaciągać i tutaj guma flekowa przyjdzie, że tak powiem, na ten materiał. Zostanie to zamocowane na tych czterech elementach, przyklejone oczywiście. Dzięki temu, że udało się to naciągnąć, to jak gdzieś tam obcasy będą zlatywać w wodę, w kałużę, to ten materiał mniej prawdopodobnie się rozklei i zacznie odchodzić. Natomiast jakby to tak wyszlifować po prostu, to prawdopodobnie pod wpływem wilgoci on by zaczął odchodzić po jakimś czasie, więc trzeba uważać na to, żeby nie zdzierać tych fleków bardzo, żeby jeszcze była możliwość zrobienia tak, jak to się należy. Tutaj chcę Wam pokazać, o, gumy wszywałem, ponieważ buty były za bardzo luźne, więc tutaj wszywałem gumy w sobotę. Co tutaj jeszcze mam do roboty? Fleki. Zwykłe takie plastikowe trzeba wymienić na coś porządnego, gumowego. Tutaj tak samo. O, tutaj już są bardzo zdarte, coś nawet lata w środku. Natomiast tutaj w tych butach, słuchajcie, patrzcie jakie renifery. Kto zgadnie, jaka to jest marka? Świąteczna marka Renifery. Patrzcie, patrzcie, ja naciskam obcas palcem. On się... Rano mam mało siły trochę, ale słuchajcie, jeżeli ja go tak palcem naciskam, to wyobraźcie sobie, jak on musi pracować pod wpływem chodzenia, jeżeli cały ciężar ciała tutaj na pięcie się opiera. Więc to moim zdaniem jest wada. Takie coś można reklamować i powinni przyjąć taką reklamację producenci. Natomiast tutaj klientka zdecydowała się na inwestycje, więc to będzie tutaj zeszlifowane. Musi się otworzyć obcas i będzie to wszystko wypełnione. Będę musiał dorobić takie kształtki z komponentu EVA albo z mikrogumy, w zależności na co się zdecyduje. I dopiero jak to będzie wypełnione, to dopiero będą do obcasy dorobione do tego bucika. Słuchajcie, takie. Dzisiaj mam w ogóle jeszcze tutaj. O, a to jest same obcasy od jednej klientki, które muszę wykonać. I jeszcze tam jest parę jakichś tam do szycia rzeczy. Jeszcze szpileczki też. Widzę, tutaj jest też Mocowanie obcasa, więc trochę tych zajęć na dzisiaj mam, więc dzień będzie intensywny. Słuchajcie, ja to nagrywam, jest po 7 troszeczkę, już się rozruszałem, już tutaj takie porządeczki zrobiłem, przygotowanie do pracy, więc życzę Wam miłego popołudnia, ponieważ dzisiaj te filmiki wrzucę po południu, nie z samego rana, bo z samego rana jesteście w pracy, zajęci, więc będziecie mieli dzisiaj po południu. Zobaczymy, czy Wam się ta nowa godzina pojawiania filmików spodoba. Dziękuję bardzo wszystkim za komentarze, za polubienia. Jest to dla mnie takie paliwo do działania, żebym dla Was mógł tutaj coś ciekawego nagrać. Postaram się oczywiście też jakieś praktyczne porady. Myślę, że chociaż raz w tygodniu coś ciekawego dla Was nagrać, żebyście mogli się zainspirować, jak można dbać o buty, ponieważ dbanie o buty to nie jest tylko jeden, dwa środki, jest to wiele środków, które można zamiennie stosować w zależności od rodzaju skóry, od buta i od efektu, jaki chcemy osiągnąć. Tak więc nie jest to takie proste, ale myślę, że z moich wcześniejszych filmików, które publikowałem na YouTube, to tam możecie sobie wyszukać odpowiedni sposób do pielęgnacji swoich butów. Ja Wam życzę jeszcze raz miłego dnia, do usłyszenia, cześć!